Następnego numeru pod tytułem Meandry przyjaźni.
Super artykuł, Chloe.
Możesz o nim mówić hipnotyczny.
I gratuluję wam nagrody. Ciekawe, jak biedna Burdin zniosła kolejną porażkę.
I jeszcze raz, i jeszcze raz. Nasz następny numer już wkrótce. To dzięki wam, dziewczyny kochające modę, są numerem jeden.
Za chwilę w CBeebies pełna uroczysta kolekcja pociągów Tomka i przyjaciół, a następnie Pokémon, jego zwyciężyłem Pikachu.
Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i
Tomek i przyjaciele.
Zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola miasta wsie, gdzieś każdy z wagonami mknie. To przyjaciół.